Ryszard mówi: Mikołaj, co robić? Te lekcje zdalne mnie już dobijają i przez tą samotność teraz bardzo oddalam się od Boga, mimo że się naprawdę staram. Nie jestem w stanie już nic naprawić, a powoli wszystko się wali. Ryszardzie, wszystko, chociaż trudno w to uwierzyć, zwłaszcza jeśli okoliczności są trudne, złe, ale wszystko jest przez Boga dokładnie odmierzone. Jest napisane, że żaden wróbel nawet nie spada bez woli Boga. Więc nawet na te twoje zdalne lekcje, nawet na tą przedłużającą się samotność Bóg udzielił przyzwolenia. Wiem, co to są złe okoliczności, trudne okoliczności. Niedawno zmarł mój tata. Odpowiedź na złe okoliczności jest zawsze jedna. Więcej musisz się karmić Bogiem. Jeszcze więcej musisz się karmić Jezusem Chrystusem. Tym, który jest prawdziwym chlebem z nieba. Każdego ranka. Najlepiej, żeby to było rano. Musisz otwierać Słowo, czytać je, modlić się nim, stawać się nim, przesiąkać nim. Jeśli zaczynasz właśnie czuć w sobie taką śmierć duchową, taką jałowość, to dlatego, że przestajesz się karmić. Umierasz wewnętrznie z głodu. I tyle. Nakarmiliśmy się teraz słowem, mam nadzieję, chociaż to było takie tłumaczenie prawd wiary, trochę nudne, <laughs> ale zbliżamy się do Boga przez poznawanie słowa, przez poznawanie prawd wiary, takimi, jakie są naprawdę, jak są przedstawione w Słowie Bożym. Natomiast módlmy się też tak, jak powinien się modlić brat syna marnotrawnego, do którego ojciec powiedział: synu mój, wszystko, co mam, jest też twoje. W domyśle, jeśli ci żal, że twój brat ma teraz imprezę, bo ja zabiłem dla niego utuczone tam jakieś koźle czy coś, zabij dla siebie także. O co chodzi w tej historii? Że ja też sam mogę się ucieszyć swoim zbawieniem. Po prostu.